Wielkie emocje podczas wczorajszej ceremonii UEFA, dziwne przemówienie, rozdanie nagród i losowanie grup Champions League. Witam Was, ja jestem Mateusz, a dziś zapraszam Was na film, gdzie powiemy o Robercie Lewandowskim, który przedłużył kontrakt z Bayernem Monachium. Uli Hoeneß rezygnuje z funkcji prezydenta Gwiazdy Południa. Alexis Sanchez piłkarzem Interu Mediolan, a na sam koniec o spotkaniu w sprawie transferu Neymara. Dawno nie wspominałem o łapkach w górę, tak więc dziś rzucam Wam wyzwanie dwóch tysięcy lajków pod tym filmem. Na bank dacie sobie radę. Wszystkich pełnoletnich widzów zapraszam na kanał Obstawiamy, gdzie pod najnowszym filmem możecie wygrać pięćdziesiąt złotych. A zadanie wcale nie wydaje się trudne, link macie w opisie. Partnerem tego filmu jest również gra przeglądarkowa Football Team. Jest to polski menadżer piłkarski, w którym tworzysz i rozwijasz własnego piłkarza. Możecie dołączyć do naszej drużyny Landrinki albo do naszej akademii o nazwie Akademia Landrinki. Link również macie w opisie tego filmu. Zapraszam do oglądania. Wczoraj w Monte Carlo odbyła się już kolejna ceremonia losowania grup Champions League. Na nią przybyły chyba wszystkie największe gwiazdy piłki nożnej. Bowiem oprócz losowania było zaplanowane rozdanie nagród UEFA. Pierwszą w kolejności odebrał Eric Cantona, charyzmatyczna postać piłki nożnej i legenda Manchester United. Francuz grał na Old Trafford w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem i za swoje osiągnięcia w tamtym czasie wczoraj został odznaczony przez prezydenta UEFA specjalną nagrodą. Każdy na sali ubrany był odpowiednio do rangi, jakim było wczorajsze wydarzenie. Jednak Cantona pojawił się w czerwonej pogniecionej koszuli, kaszkiecie i zwiewnych szerokich spodniach. Już sam jego ubiór wywołał niemałe zaskoczenie, ale to było nic w porównaniu do przemowy, jaką ogłosił na scenie. Wkrótce nauka nie tylko będzie w stanie spowolnić starzenie się komórek, ale także naprawić te komórki, dzięki czemu staniemy się nieśmiertelni. Tylko wypadki, zbrodnie, wojny będą nas zabijać. Niestety zbrodnie i wojny będą się mnożyć. Kocham piłkę nożną. Dziękuję. To oczywiście nie jest jego całe przemówienie, bo trwało ono znacznie dłużej, ale o piłce nożnej padło tylko to jedno, ostatnie, końcowe zdanie. Cała sala była zaskoczona, a najlepiej wyrażają to miny Leo Messiego i Cristiano Ronaldo. I takim przypadkiem siedzieli oni obok siebie, a to ciekawe. W trakcie losowania grup odbywało się wręczenie nagród UEFA. Nie wiem, na kogo wystawialiście, ale Virgil van Dijk zgarnął dwie nagrody. Został wybrany piłkarzem roku UEFA, a do tego najlepszym obrońcą poprzedniej edycji Ligi Mistrzów. I nie ma co się temu dziwić, bo w obronie Liverpoolu to on rozdawał karty. Z kolei Leo Messi został wybrany najlepszym piłkarzem ubiegłej edycji Champions League. I to mnie naprawdę trochę zdziwiło, bowiem nie dali rady mimo wielkiej przewagi z pierwszego spotkania wyeliminować Liverpoolu. I tak F C Barcelona zakończyła swój udział na półfinale. Pomocnikiem roku został wybrany Frenkie de Jong i zdecydowanie jest to zasługa świetnie grającego Ajaxu, gdzie młody Holender rozdawał piłki w środku pola. Z kolei najlepszym bramkarzem został wybrany Alisson Becker, czyli kolejny zwycięzca Champions League.
Po pierwsze, co bardzo ważne, to w finale zachował czyste konto, ale co chyba najważniejsze, to w fazie grupowej zatrzymał Arkadiusza Milika. Jak się zorientowaliście, nie został wyróżniony Cristiano Ronaldo, ale w internecie pojawiło się pełno memów i tak przyznano mu nagrodę za najlepszy ubiór na gali. Tak więc każdemu wyróżnionemu, w tym Portugalczykowi, bardzo gratulujemy. Przejdźmy jednak do najważniejszej części, czyli losowania grup na tegoroczną edycję Champions League. Zróbmy sobie taką zabawę, że w komentarzach w takiej formie, jaką teraz widzicie na ekranie, napiszecie, kto waszym zdaniem wygra każdą z grup Champions League. No i jeśli ktoś trafi, to wtedy z okazji Świąt Bożego Narodzenia dostanie od nas prezent za bardzo dobre typowanie. Ja nie powinienem o tym zapomnieć, ale im bliżej grudnia, to przypominajcie mi, że mieliśmy taką umowę. Oczywiście komentarze nie mogą być edytowane albo napisane w trakcie rozgrywek, bo takie już nie będą się liczyły. W grupie A zmierzy się P S G, Real Madryt, Klub Brugge oraz Galatasaray. Raczej jestem przekonany, że z grupy wyjdzie pierwsza dwójka, ale kolejnością bym ich zamienił. Grupa B zapowiada się naprawdę ciekawie. Bayern Monachium, Tottenham, Olympiakos oraz Crvena Zvezda. Pierwsza dwójka na pewno wychodzi i sądzę, że po wzmocnieniach, jakie przeprowadzili Bawarczycy, to oni ją wygrają. Ale oczywiście szans kogutom nie odbieram, bo jeżeli zagrają z takim sercem jak rok temu, to wszystko może się zdarzyć. Manchester City ma wielkie szczęście. Tak prezentuje się grupa C, Szachtar, Dynamo Zagrzeb oraz Atalanta. Obywatele z pierwszego, a reszty boję się nawet zgadywać. Grupa D to Juventus, Atletico, Bayer Leverkusen oraz Lokomotiv Moskwa. Pierwsza dwójka wychodzi i spotkania pomiędzy Juve a Atletico będą naprawdę mega ciekawe ze względu na ubiegłoroczny pojedynek oraz zmianę pokoleniową w Portugalii, bo przeciwko siebie zagrają Cristiano Ronaldo oraz João Felix. Grupa E to Liverpool, Napoli, Salzburg, Genk. Będziemy mieli powtórkę z poprzedniego sezonu. The Reds ponownie zagrają przeciwko Napoli. Może tym razem Arkadiusz Milik pokona Alissona. W mojej opinii to właśnie ta dwójka wyjdzie z grupy i chyba na takich samych miejscach, jak są w tej chwili ustawieni. Tym razem grupą śmierci zdecydowanie możemy nazwać grupę F. Tam zagrają F C Barcelona, Borussia Dortmund, Inter oraz Slavia Praga. Taka była reakcja przedstawicieli czeskiego klubu, gdy dowiedzieli się, z kim będą grać. Dla nich, dla piłkarzy to wspaniała przygoda, która być może nigdy się już nie powtórzy. Jednak z całego serca im kibicuję i powiem, że z tej grupy wyjdzie właśnie Slavia oraz F C Barcelona. Grupa G jest chyba najbardziej wyrównaną grupą, bowiem tam się zmierzy Zenit, Benfica, Olympique Lyon oraz R B Lipsk. Tutaj nie ma żadnego faworyta, ale tak intuicyjnie to bym powiedział, że wyjdzie Benfica i chyba Olympique Lyon. Ale jestem ciekawy, jakie jest wasze zdanie.
I nadeszła pora na ostatnią grupę: Chelsea, Ajax, Valencia oraz Lille. I mogę was teraz trochę zdziwić, ale ja nie stawiałbym drużyny prowadzonej przez Franka Lamparda w roli faworyta. Moim zdaniem Ajax już też nie będzie tą samą drużyną co rok temu i dlatego postawiłbym, że z grupy wyjdzie ktoś z dwójki Lille-Valencia oraz Chelsea-Ajax. Jestem mega ciekawy waszej opinii. Nie obiecuję, ale postaram się, aby każdy komentarz, gdzie oceniacie, kto waszym zdaniem wyjdzie z grupy, otrzymał serduszko. Robert Lewandowski przedłużył kontrakt z Bayernem Monachium do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Myślę, że już teraz Polak jest tam odbierany jako żywa legenda, ale po spędzeniu kolejnych lat w Monachium będzie już nią niezaprzeczalnie. Nikt się chyba nie spodziewał, że taki Polak zawojuje cały świat. I stało się tak, że teraz dzieci na całym świecie noszą koszulki z nazwiskiem Lewandowski. Jest najskuteczniejszym obcokrajowcem w historii Bundesligi. Jeszcze rok, dwa lata temu było naprawdę wiele niejasnych informacji, ponoć był bliski dołączenia do Realu Madryt, ale może dobrze, może nie, stało się tak, że pozostał w Bayernie Monachium. W chwili obecnej zdobył dwieście siedem bramek w Bundeslidze. Bayern stał się moim drugim domem. Z rodziną również czujemy się komfortowo w Monachium. Jestem przekonany, że osiągniemy wiele w nadchodzących latach. Bayern to jeden z trzech największych klubów na świecie i posiada niesamowity zespół. Jestem dumny, będąc częścią tego klubu. Dla mnie Robert to najlepszy napastnik na świecie i od wielu lat jest ostoją naszego zespołu. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że będzie grał dla Bayernu przez kolejnych wiele lat. Jesteśmy przekonani, że z Robertem osiągniemy nasze cele w nadchodzącym sezonie i kolejnych latach. Co więcej, wczoraj dowiedzieliśmy się, że Bayern Monachium będzie zmuszony wybrać nowego prezydenta, bowiem Uli Hoeneß nie będzie ponownie ubiegał się o te stanowisko. Jego kandydatura kończy się w listopadzie tego roku. Na pewno pozostawi po sobie coś, czego każdy może pozazdrościć. Klub budowany na tradycji i zasadach. Wielką firmę, która jest znana na cały świat i tutaj pozwolę sobie zacytować, symbol zwycięstwa i dążenia do perfekcji. Wczoraj w godzinach wieczornych Manchester United oficjalnie poinformował, że Alexis Sanchez do końca tego sezonu będzie wypożyczony do Interu Mediolan. Co więcej, podobno Inter dogadał się tak, że nie ma obowiązku wykupienia go po zakończeniu wypożyczenia. I co jeszcze więcej, to klub San Siro zapłaci jedynie pięć z dwunastu milionów euro pensji Chilijczyka. Resztę, czyli siedem milionów, będzie dalej pokrywać Manchester United. Co dalej, to jest też drugim czerwonym diabłem, który w tym okienku transferowym dołączył do Interu. Kilka tygodni wcześniej Romelu Lukaku został piłkarzem Interu Mediolan i kupiony był za około siedemdziesiąt pięć milionów euro. Wczoraj odbyło się też spotkanie pomiędzy prezydentem F C Barcelony Josepem Bartomeu a prezesem P S G Nasserem El Khelaifim. Spotkanie trwało ponoć około półtora godziny, a każdy z panów osobno opuścił salę i żaden z nich nie chciał rozmawiać z dziennikarzami. Marca podaje też, że F C Barcelona nie zapłaci żądanych pieniędzy, jedyną opcją jest włączenie piłkarza. Jednak bardzo często jest znaleźć kogokolwiek, kto zgodziłby się na taką wymianę.
Na dziś to już koniec. Wielkie dzięki za oglądanie tego filmu. Zachęcam do jego ocenienia oraz subskrybowania naszego kanału, będzie mi naprawdę bardzo miło. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Do usłyszenia.